Witajcie dzisiaj po raz pierwszy. Po raz pierwszy się dzisiaj widzimy, bo jakoś tak rano się nie złożyło i nie było czasu. Ale to i tak tutaj, tam na tamtym stanowisku mam monitor bądź telewizor Samsunga do przejrzenia. Łyczka kawy sobie wziąłem i słuchajcie, tutaj dotarły do mnie te kondensatory płaskie, ceramiczne inaczej, więc za chwileczkę sobie będę tutaj montował. Wam życzę miłego popołudnia. Ja tutaj mam pakiet cały sto cztery i tu czterdzieści siedem jest chyba około dziesięć sztuk, wystarczająco tutaj na te potrzeby, do których tutaj w zasadzie trzy kondensatory, które mam tam wylutowane. Zaraz biorę płytkę, lutujemy i sprawdzamy, bo zostały tylko w zasadzie wszystkie rezystory wtedy sprawdziłem, pamiętacie, i były ok, oporności takie jak powinny być, rezystancja taka jak powinna być. No i myślę, że powinno być ok. No spróbujmy wymienić teraz te kondensatory, bo jeśli nie one, to zostały tylko diody. Tu któryś z widzów podpowiadał, że te diody mogą normalnie tak, sprawdzając je poza układem, zachowywać się dobrze, a pod obciążeniem mogą robić cuda, mogą przepuszczać, więc zobaczymy. Zobaczymy, może, może ta koncepcja i ta teoria się sprawdzi. Tego, tego nie jestem w stanie w tej chwili ocenić, bo najpierw zrobimy porządek z tymi ceramikami. Do roboty, działam. A Wam życzę oczywiście jeszcze raz miłego popołudnia.